Jestem bohaterką mojej historii. Jestem wdzięczna za to, co przeszłam, bo dzięki temu jestem teraz tym, kim jestem. Jestem silna i odważna. Moja delikatność i empatia są moją siłą. Moja historia jest moją siłą. Mam w sobie siłę, by wybaczyć sobie i innym. Jestem wdzięczna za każdą moją przerobioną lekcję. Noszę w sobie duchową mądrość. Jestem inspiracją dla innych. Wybaczenie sobie i innym przychodzi do mnie z łatwością. Jestem darem dla ludzkości. To przywilej być w moim życiu. Miłość jest moim naturalnym stanem. Jestem czystą miłością. Codziennie staję się lepszym człowiekiem. Jestem na drodze ku całkowitemu samouzdrowieniu. Codziennie budzę się zdrowsza, silniejsza i pewniejsza siebie. Codziennie rano budzę się szczęśliwa. Zasługuję na miłość i szacunek. Cokolwiek nie postanowię, gdziekolwiek nie pójdę, cokolwiek nie zrobię, wszechświat zawsze mnie wspiera. Jestem zaopiekowana i bezpieczna. Kocham siebie i stawiam siebie na piedestale. Inni ludzie są dla mnie ważni, ale najważniejsza jestem ja sama. Moja kobiecość jest moją siłą. Kocham być kobietą. Noszę w sobie wielopokoleniową mądrość. Moje serce jest uleczone, otwarte.
Jestem bohaterką mojej historii. Jestem wdzięczna za to, co przeszłam, bo dzięki temu jestem teraz tym, kim jestem. Jestem silna i odważna. Moja delikatność i empatia są moją siłą. Moja historia jest moją siłą. Mam w sobie siłę, by wybaczyć sobie i innym. Jestem wdzięczna za każdą moją przerobioną lekcję. Noszę w sobie duchową mądrość. Jestem inspiracją dla innych. Wybaczenie sobie i innym przychodzi do mnie z łatwością. Jestem darem dla ludzkości. To przywilej być w moim życiu. Miłość jest moim naturalnym stanem. Jestem czystą miłością. Codziennie staję się lepszym człowiekiem. Jestem na drodze ku całkowitemu samouzdrowieniu. Codziennie budzę się zdrowsza, silniejsza i pewniejsza siebie. Codziennie rano budzę się szczęśliwa. Zasługuję na miłość i szacunek. Cokolwiek nie postanowię, gdziekolwiek nie pójdę, cokolwiek nie zrobię, wszechświat zawsze mnie wspiera. Jestem zaopiekowana i bezpieczna. Kocham siebie i stawiam siebie na piedestale. Inni ludzie są dla mnie ważni, ale najważniejsza jestem ja sama. Moja kobiecość jest moją siłą. Kocham być kobietą. Noszę w sobie wielopokoleniową mądrość. Moje serce jest uleczone, otwarte. Jestem bohaterką mojej historii.
Jestem wdzięczna za to, co przeszłam, bo dzięki temu jestem teraz tym, kim jestem. Jestem silna i odważna. Moja delikatność i empatia są moją siłą. Moja historia jest moją siłą. Mam w sobie siłę, by wybaczyć sobie i innym. Jestem wdzięczna za każdą moją przerobioną lekcję. Noszę w sobie duchową mądrość. Jestem inspiracją dla innych. Wybaczenie sobie i innym przychodzi do mnie z łatwością. Jestem darem dla ludzkości. To przywilej być w moim życiu. Miłość jest moim naturalnym stanem. Jestem czystą miłością. Codziennie staję się lepszym człowiekiem. Jestem na drodze ku całkowitemu samouzdrowieniu. Codziennie budzę się zdrowsza, silniejsza i pewniejsza siebie. Codziennie rano budzę się szczęśliwa. Zasługuję na miłość i szacunek. Cokolwiek nie postanowię, gdziekolwiek nie pójdę, cokolwiek nie zrobię, wszechświat zawsze mnie wspiera. Jestem zaopiekowana i bezpieczna. Kocham siebie i stawiam siebie na piedestale. Inni ludzie są dla mnie ważni, ale najważniejsza jestem ja sama. Moja kobiecość jest moją siłą. Kocham być kobietą. Noszę w sobie wielopokoleniową mądrość. Moje serce jest uleczone, otwarte. Jestem bohaterką mojej historii. Jestem wdzięczna za to, co przeszłam, bo dzięki temu jestem teraz tym, kim jestem. Jestem silna i odważna. Moja delikatność i empatia są moją siłą. Moja historia jest moją siłą.
Mam w sobie siłę, by wybaczyć sobie i innym. Jestem wdzięczna za każdą moją przerobioną lekcję. Noszę w sobie duchową mądrość. Jestem inspiracją dla innych. Wybaczenie sobie i innym przychodzi do mnie z łatwością. Jestem darem dla ludzkości. To przywilej być w moim życiu. Miłość jest moim naturalnym stanem. Jestem czystą miłością. Codziennie staję się lepszym człowiekiem. Jestem na drodze ku całkowitemu samouzdrowieniu. Codziennie budzę się zdrowsza, silniejsza i pewniejsza siebie. Codziennie rano budzę się szczęśliwa. Zasługuję na miłość i szacunek. Cokolwiek nie postanowię, gdziekolwiek nie pójdę, cokolwiek nie zrobię, wszechświat zawsze mnie wspiera. Jestem zaopiekowana i bezpieczna. Kocham siebie i stawiam siebie na piedestale. Inni ludzie są dla mnie ważni, ale najważniejsza jestem ja sama. Moja kobiecość jest moją siłą. Kocham być kobietą. Noszę w sobie wielopokoleniową mądrość. Moje serce jest uleczone, otwarte. Jestem bohaterką mojej historii. Jestem wdzięczna za to, co przeszłam, bo dzięki temu jestem teraz tym, kim jestem. Jestem silna i odważna. Moja delikatność i empatia są moją siłą. Moja historia jest moją siłą. Mam w sobie siłę, by wybaczyć sobie i innym. Jestem wdzięczna za każdą moją przerobioną lekcję.
Noszę w sobie duchową mądrość. Jestem inspiracją dla innych. Wybaczenie sobie i innym przychodzi do mnie z łatwością. Jestem darem dla ludzkości. To przywilej być w moim życiu. Miłość jest moim naturalnym stanem. Jestem czystą miłością. Codziennie staję się lepszym człowiekiem. Jestem na drodze ku całkowitemu samouzdrowieniu. Codziennie budzę się zdrowsza, silniejsza i pewniejsza siebie. Codziennie rano budzę się szczęśliwa. Zasługuję na miłość i szacunek. Cokolwiek nie postanowię, gdziekolwiek nie pójdę, cokolwiek nie zrobię, wszechświat zawsze mnie wspiera. Jestem zaopiekowana i bezpieczna. Kocham siebie i stawiam siebie na piedestale. Inni ludzie są dla mnie ważni, ale najważniejsza jestem ja sama. Moja kobiecość jest moją siłą. Kocham być kobietą. Noszę w sobie wielopokoleniową mądrość. Moje serce jest uleczone, otwarte. Jestem bohaterką mojej historii. Jestem wdzięczna za to, co przeszłam, bo dzięki temu jestem teraz tym, kim jestem. Jestem silna i odważna. Moja delikatność i empatia są moją siłą. Moja historia jest moją siłą. Mam w sobie siłę, by wybaczyć sobie i innym. Jestem wdzięczna za każdą moją przerobioną lekcję. Noszę w sobie duchową mądrość. Jestem inspiracją dla innych.
Wybaczenie sobie i innym przychodzi do mnie z łatwością. Jestem darem dla ludzkości. To przywilej być w moim życiu. Miłość jest moim naturalnym stanem. Jestem czystą miłością. Codziennie staję się lepszym człowiekiem. Jestem na drodze ku całkowitemu samouzdrowieniu. Codziennie budzę się zdrowsza, silniejsza i pewniejsza siebie. Codziennie rano budzę się szczęśliwa. Zasługuję na miłość i szacunek. Cokolwiek nie postanowię, gdziekolwiek nie pójdę, cokolwiek nie zrobię, wszechświat zawsze mnie wspiera. Jestem zaopiekowana i bezpieczna. Kocham siebie i stawiam siebie na piedestale. Inni ludzie są dla mnie ważni, ale najważniejsza jestem ja sama. Moja kobiecość jest moją siłą. Kocham być kobietą. Noszę w sobie wielopokoleniową mądrość. Moje serce jest uleczone, otwarte. Jestem bohaterką mojej historii. Jestem wdzięczna za to, co przeszłam, bo dzięki temu jestem teraz tym, kim jestem. Jestem silna i odważna. Moja delikatność i empatia są moją siłą. Moja historia jest moją siłą. Mam w sobie siłę, by wybaczyć sobie i innym. Jestem wdzięczna za każdą moją przerobioną lekcję. Noszę w sobie duchową mądrość. Jestem inspiracją dla innych. Wybaczenie sobie i innym przychodzi do mnie z łatwością. Jestem darem dla ludzkości. To przywilej być w moim życiu.
Miłość jest moim naturalnym stanem. Jestem czystą miłością. Codziennie staję się lepszym człowiekiem. Jestem na drodze ku całkowitemu samouzdrowieniu. Codziennie budzę się zdrowsza, silniejsza i pewniejsza siebie. Codziennie rano budzę się szczęśliwa. Zasługuję na miłość i szacunek. Cokolwiek nie postanowię, gdziekolwiek nie pójdę, cokolwiek nie zrobię, wszechświat zawsze mnie wspiera. Jestem zaopiekowana i bezpieczna. Kocham siebie i stawiam siebie na piedestale. Inni ludzie są dla mnie ważni, ale najważniejsza jestem ja sama. Moja kobiecość jest moją siłą. Kocham być kobietą. Noszę w sobie wielopokoleniową mądrość. Moje serce jest uleczone, otwarte.